Trwało nabożeństwo majowe. Patrzyła z okien swojego mieszkania na zegar, który mieliśmy okazję widzieć przed chwilą, słynny zegar z napisem czas ucieka, wieczność czeka.
Emilia Kaczorowska, osiemdziesiąt osiem lat,
I też y, niezwykłe było, że y, i położna, i Emilia spodziewały się, że urodzi się y, chuderlawe dzieciątko, jakieś maleńkie, wcześniaczek, a tu ku zdziwieniu i położnej, i Emilii urodził się zdrowy, wielki, silny chłopak, który głośno krzyczał i no i to było też y, niesamowite.
zmarła piątego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku, w piątek dziewiątego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku w kościele świętego Bartłomieja w Oliwie, w Mogile.
A czy Ojciec Święty wiedział o tej heroicznej decyzji swojej matki?
Należy przypuszczać, że wiedział. Kiedyś podczas wizyty w Wadowicach spotkał się z położną, na swoją prośbę spotkał się z położną, która przyjmowała ten poród. I też, co ciekawe, istnieją takie przypuszczenia, że papież, wynosząc na ołtarze Joannę Berettę Molę, jakby symbolicznie uczynił świętą swoją matkę.
Klepsydra umieszczona w kościele Felicjanek, Smoleńsk sześć,
Jakby
gdzie
Joannę Berettę Molę, która jeszcze
wiedział.
u Felicjanek trzydzieści
dopowiedzmy oddała swoje życie, żeby urodzić bodajże czwarte dziecko, tak?
Czwarte dziecko, tak, tak.
Mhm.
trzy lata
Pani redaktor, um, biografia Karola Wojtyły to, to nie jest zamierzchła przeszłość, to jest dwudziesty wiek, a jednak niełatwo się szuka, jak słyszę, szczegółów tej biografii i
mieszkała matka
Ponoć odradzano pani nawet napisanie tej
źródeł.
świętego Maksymiliana
książki, wiele osób mówiło, że
To znaczy nie tyle
Kolbe
to będzie bardzo trudno.
odradzano, co
Mhm.
naprzeciwko
mówiły, że trudno i kardynał Dziwisz, Wanda Półtawska, do siostry Tobiany nawet udało mi się dotrzeć.
Smoleńsk piętnaście. Urodziła się Emilia Kaczorowska dwudziestego szóstego marca
Mówili, że niemożliwe, o matce w ogóle nic pani nie znajdzie. I rzeczywiście Emilia, przypomnijmy, żyła w dziewiętnastym wieku, ona się urodziła pod koniec dziewiętnastego wieku, także i od urodzenia, i od śmierci, no niemal sto lat minęło.
tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku.
Także to zbieranie informacji było trudne, aczkolwiek e, dzięki temu, że dotarłam do rodziny Emilii wtedy Kaczorowskiej, później Wojtyłowej, e, udało mi się jakieś okruchy wspomnień pozbierać. Dotarłam także do wielu nowych dokumentów o życiu i Emilii Wojtyłowej, i jednocześnie papieża. Pisząc tą książkę udało mi się, tak myślę, dotrzeć do wielu, wielu tajemnic z życia i matki papieża, i, i samego Ojca Świętego.
A tu jest, była ulica Smoleńsk piętnaście, budynek nie istnieje, gdzie urodziła się Emilia.
Niezwykła książka, zatem, którą bardzo gorąco Państwu polecamy. Książka, która pozwala dowiedzieć się dużo więcej o osobie, o której wiemy jednak bardzo niewiele jak do tej pory, czyli o matce Karola Wojtyły i o domu, jaki stworzyła przyszłemu papieżowi. Milena Kindziuk, autorka książki, była Państwa i naszym gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę i za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
A już za
Walki trwają w centrum Siewierodoniecka.
Za moment najnowszy raport z Ukrainy w setnym, setnym dniu.
To jest tutaj ulica. Mamy tego samego dnia, co święty polski papież Urodził się we Włoszech drugiego czerwca w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Urodził się polski papież Pius dziesiąty. Tego samego dnia, dziewięć lat później, drugiego, tu jest miejsce, gdzie ulica Bożego Miłosierdzia, gdzie urodziła się matka, to jest Kościół Bożego Miłosierdzia w Krakowie. Ku czci Bożego Miłosierdzia powstały w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku przy ulicy Felicjanek, gdzie u Kydryńskich mieszkał Karol Wojtyła. A po drugiej stronie właśnie jest ulica Smoleńsk, ulica Bożego Miłosierdzia. Najważniejszy kościół. drugiego czerwca w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku urodził się polski Nobel Erazm Jarzynowski, który oświetlił Amerykę dziewięć lat wcześniej, drugiego czerwca w tysiąc osiemset. To jest ulica. Mamy tutaj Kościół Bożego Miłosierdzia. Ku czci Bożego Miłosierdzia. Dlaczego się o tym nie mówi? Od razu przy Wawelu, należący do Wawelu, gdzie Gerwazy Gorczycki, kapelan, słynny polski Händel, kapelan orkiestry na Wawelu, a tu jest ulica Felicjanek, gdzie urodził się Kydryński, gdzie mieszkał Kydryński, u Kydryńskiego mieszkał Karol Wojtyła. Od razu przy Wawelu. A to jest kościół w Prokocimiu, gdzie związany z Erazmem Jałożynowskim kościół.